Brakuje Ci FIFA Coins? Najlepszą ofertę monet z bezpieczną dostawą znajdziesz na supercoinsy kropka p l. Właśnie trwa największa promocja w tej edycji F U T, a w niej kilka kodów rabatowych aż do piętnastu procent zniżki oraz masa kart do wygrania dla kupujących. Łączna pula nagród to ponad pięć milionów coinsów. Dodatkowo przez cały okres promocji na fanpage'u SuperCoinsy znajdziecie konkursy o darmowe pakiety monet. Link znajdziecie w opisie, polecam.
Hey guys, what's up? This is J F A Gaming and this is the U F L review trailer.
Siemanko, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj opowiem wam o grze U F L, czyli grze, o której już nagrywałem jeden materiał, tak więc czuję się zobowiązany go zaktualizować, bo wiemy kolejne rzeczy i to takie niemałe, a powiedzmy sobie szczerze mówiąc bardzo, ale to bardzo ciekawe.
Interrupt this broadcast with a message from the future. A future where there is online football for all. A future where free to play means fair to play. A future where you can choose from your favorite players and they actually play like them too.
Jeśli chcecie więcej materiałów o U F L, zostawcie oczywiście łapkę w górę. No i tak, co wiemy?
We create our own clubs and manage every stage and every detail of their journey.
Wczoraj wyszedł oficjalny pierwszy trailer, e, pokazujący gameplay i mniej więcej to, jak to będzie wszystko wyglądać.
We compete in matches where skill is always the deciding factor, experiencing moments of exhilaration, depression,
No i gdzieś tutaj w tle on wam się wyświetli. Ogólnie rzecz, y, biorąc, mm, dowiedzieliśmy się już, że gra będzie na pewno darmowa, to już jest oficjalna informacja.
fascination that every true football fan can relate to.
Wiemy także, że będzie tam, e, jeden tryb w zasadzie.
We overcome challenges, taking on new opponents and old rivals.
Nie będziemy mieli trybu kariery, szybkich meczów i tak dalej. Będziemy mieć po prostu tryb, e, w stylu Ultimate Teamu.
We propel our clubs to incredible heights, attracting star players and nurturing new talents as we create our ultimate footballing lineup to take on all comers and let the world know what it really means to be the best.
Będą także tam karty, co możemy zauważyć na zrzutach ekranu przedstawionych także podczas wczorajszej prezentacji. I szczerze mówiąc, moim zdaniem wygląda to naprawdę fajnie. Mamy tutaj odwzorowane takie, e, karty zawodników, ale wyglądające zupełnie inaczej niż w FIFA i jak dla mnie jest to naprawdę mega spoko zrobione.
This is what the future of online football looks like. And how do we know? Well, we built it. Now it's time for you to join us.
Widzimy też, że zawodnicy będą mieć oceny ogólne, tak jak to jest w FIFA, będą mieć także, e, identycznie zrobione statystyki, jak to jest w FIFA, czyli będzie, mm, strzelanie, będą, e, podania, dribbling, tempo, obrona i na przykład fizyczność.
U F L is coming when it's ready in twenty twenty-two. Okay, so a lot to wrap up there. U F L is completely destroying the market, and I'm really, really excited to see that this game is there to change everything.
Będziemy mieć także zgranie naszego zespołu, ale wydaje mi się, że będzie tutaj działać to na nieco innych zasadach niż w FIFA.
Firstly, we need to talk about the amazing masterclass move that they signed Cristiano Ronaldo as a brand ambassador. He is the perfect face when it comes to a free-to-play football game.
Mamy także, jak widzicie, takie gwiazdki nad zawodnikami.
Can you imagine that?
Też na pewno będzie to w jakiś sposób wpływać na naszą rozgrywkę.
When you load up your P S four game library and you see Cristiano Ronaldo with a free football game, I mean, who would not download it?
Jestem ciekawy, w jaki sposób. No i ogólnie rzecz biorąc, jest tutaj małe podobieństwo do FIFA dwadzieścia dwa, natomiast jest dużo, że tak powiem, pozmieniane i zrobione na swój sposób, co oczywiście według mnie jest jak najbardziej, e, na plus.
Even FIFA's most viewed trailers of a FIFA game ever in the history had Cristiano Ronaldo on the face of it. So he is the best face when it comes to a game. Now let's look at some in-game menus that they showed on the trailer. The in-game menus, I must say, look really slick.
Będziemy mieć także, jak widzicie, różne koszulki.
The color is really nice.
E, same menu wygląda w taki, e, no nieco inny sposób jednak niż, e, mamy je dostępne w FIFA.
It's black and white with a slight pink. It's so good to look at. Unlike Konami, who has like a blue or yellow thing, which is such an untidy menu.
Otrzymaliśmy także, tak jak powiedziałem wcześniej, trailer dotyczący gameplayu i jeśli chodzi o ten trailer, tutaj też możemy zauważyć już, e, i wyciągnąć pierwsze wnioski na temat <clears throat> samej rozgrywki.
These guys know what they're doing. The main menu of this game has a play match section with three subsections that say league, friendly and solos. The club management section has a squad, management and a customization section that I'll cover later.
Widzimy, że będzie ona no, nieco inna niż w FIFA, wiadomo, nie da się zrobić jeden do jednego, e, czegoś, tym bardziej, że U F L będzie na innym silniku niż FIFA dwadzieścia dwa.
And surprisingly, a transfer market, which I was not expecting, and this will change everything. This is literally like a free version of Ultimate Team, and I really like how they're taking into account what a football game needs to deliver, and they're giving us all these aspects that we love about FIFA Ultimate Team, and they have transferred it inside U F Also made it free.
Możemy także zauważyć, że ta gra jest taka, mm, powiedzmy sobie graficznie, mm, nieco słabsza od FIFA. Myślę, że Większość się ze mną przynajmniej zgodzi.
The next menu is the Ultimate Team Styles menu.
Same animacje, czy też na przykład chociażby trawa wygląda nieco gorzej niż w samej Fifie.
I really like this because they've completely taken the design from FIFA Ultimate Team so that it's easy for people to switch over, and they've made it their own.
No i jeśli chodzi o gameplay, no to trzeba by zagrać, żeby móc ocenić, ale oglądając trailer naprawdę według mnie pozytywnie można się zaskoczyć.
As you can see, there's a chemistry system there, and you can also see players playing outside of positions, like right backs are playing at right midfielders, center mids are playing at left midfielders.
Trzeba mieć na uwadze to, że za E A stoją setki, jak nie tysiące osób, no i pracują nad tym cały rok, rok w rok od powiedzmy sobie kilkunastu lat.
So you can probably train these players to play in these positions. If you look at the left side in the top left, it says total cost of this team is two hundred twenty-one million, which is, I guess, the currency of this game.
Natomiast jeśli chodzi o U F L, no to tutaj studio Strikers, które podjęło się zrobienia właśnie tej gry, jeszcze niedawno liczyło zaledwie kilka osób.
And it also says the chemistry of this team.
W tym momencie jest to już kilkaset, no i naprawdę idzie to w dobrą stronę.
There's game plan, there's management, there's customization from the screen, so pretty similar to FIFA.
Jeśli chodzi o głośne nazwiska i to, co naprawdę nas tutaj może pozytywnie zaskoczyć, to główną osobą, głównym jakby mm, bohaterem tej gry został Ronaldo, tak więc no tutaj naprawdę szacuneczek za podpisanie umowy z takim zawodnikiem.
I really like the card design. As you can see, the players have card backdrops of their own teams, and the teams who are not partnered with the game have a black background behind them, or it says U F L at the background, which is a really nice touch to save the licenses if you don't have them. The customization screen of this game is really nice, and there's multiple things to select from.
Dodatkowo już wcześniej na social mediach U F L mogliśmy sobie zobaczyć, że na przykład, e, mają już współpracę z Lukaku, De Bruyne, Zinchenko, czy też na przykład Firmino, no tak więc naprawdę kilka ciekawych nazwisk tutaj się pojawia.
There's a kit section, there's a kit settings section, and there's also kit number section. Then there's items and stadiums, so a lot to select from to enjoy in this game when it comes to customization. Now let's break down each and every gameplay clip we saw there in the trailer.
Dodatkowo U F L podpisuje także kontrakty z dokładnymi klubami, czyli niekoniecznie póki co z daną ligą, jak na przykład, nie wiem, powiedzmy Bundesliga, tylko na przykład mają aktualnie podpisany już kontrakt z Szachtarem Donieck, mają podpisany kontrakt z Borussią Mönchengladbach, z West Hamem United.
The first clip we see in the trailer is West Ham versus Monaco. You can see on the top left side the scoreboard is so nice, and the badges on the bottom look really, really clean. I don't like the color of the pitch though. It's slightly more towards the green, dark green side.
No tak więc też tutaj, y, wszystko jest powiedzmy tak step by step robione po kolei i coraz więcej, y, rzeczy wychodzi do naszych informacji.
It can be slightly light green for a better look, but it's really, really early stages for this game, so you can never say about the future. You can see at the bottom there are power bars in this game. The stamina system looks the same, and you have a small arrow that you can use to even navigate around and pass around, which is similar to the FIFA trainer system.
Będzie oczywiście rynek transferowy, tak więc no tutaj mamy bardzo podobne rzeczy powiedzmy sobie jak w Ultimate, ale moim zdaniem najważniejszą rzeczą, która będzie kluczowa dla U F L, będzie to, czy będą potrafili utrzymać graczy w swojej grze.
But since this game is new, stuff like this will help us to learn it. You can see there's a cursor system, that is the switch player system. It looks like it works a similar way as FIFA, but we never know.
Jak wiemy, jak wiemy, E A jest już na takim etapie, że mamy taki stały cykl coroczny.
Switching is something that takes years to perfect, so we cannot say anything as of now.
Wychodzi nowa FIFA w październiku, dostajemy chwilę później karty Ones to Watch.
This game, on the other hand, does not look like a mobile game, which was a conspiracy theory that people are putting out.
Potem dostajemy jakieś dwa trzy eventy, następnie wychodzą karty Toty, potem mamy kolejne eventy, są karty T O T S, potem mamy już totalny rozstrzał rynku i karty dosłownie każde dla każdego, czyli zawodnicy dostają totalnie z dupy pozdrodeksu, e, karty no, o niestworzonych statystykach.
It also doesn't look like FIFA twenty-two. It's somewhere in the middle, and I'm quite happy with it since it's a free-to-play game. They also added that they have three v three, two v twos. They also have ranked players, U F L championships, and they will obviously look at esports models to actually give them some money, because this is a no revenue game when it comes to packs and stuff. So you can always imagine having a very good championship level esports in this game, since this game really looks like it can perform at a big level.
No i U F L pytanie, jak będzie zapatrywać się na coś takiego, bo na podglądzie składu no mamy przedstawione karty, że tak powiem, takie bazowe, mm, nie zapowiadające tego, żeby zawodnicy mieli otrzymywać jakieś karty specjalne.
And even having hashtag United with them means all the pro players that work for hashtag United have tested this and given their own feedback.
Jeśli nie będą ich otrzymywać, to obawiam się, że może graczom U F L znudzić się po miesiącu, kiedy to zbudują sobie fajny skład, no i po prostu nie będzie możliwości upgrade'u go, a cały czas jednym składem, cały czas w jedną grę, bez jakichś powiedzmy udziwnień, e, bez rotacji składów, nie będzie im się po prostu chciało grać.
So this is a very nice direction, and I really like this game's gameplay at this point. And we can only tell it once we play, but first thoughts, I'm quite impressed. I was expecting way lower than this. Cristiano Ronaldo is about to be revealed, and the gameplay looks slick. And I'm getting that FIFA eleven vibe from this game, which is slightly early days for an early engine game, and it can obviously get better over the years.
Tak więc no to na pewno będzie ciekawa kwestia, czy właśnie mm, tutaj sięgnie U F L, po jakieś nietypowe rzeczy, które utrzymają graczy, no ale to wszystko pewnie będzie jasne z czasem.
So currently the game Gameplay looks really cheap to me for a free-to-play game that was not a franchise six months ago. Now let's talk about the release date of this game. I know some, some insights about this game. This game is about to get released in twenty twenty-two, and my suspect is that they will release this game before September just to take on FIFA's popularity, because if you release post-September, it's gonna be slightly awkward.
Póki co wiemy tyle, ile powiedziałem w tym filmie. Twórcy powiedzieli, że gra wyjdzie raczej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli no w najbliższych jedenastu miesiącach, ale nie chcieli określać, jaki to będzie czas. Nie powiedzieli, czy to będzie za trzy miesiące, czy za osiem miesięcy, tak więc musimy czekać na więcej informacji.
So I feel like before September is gonna be the time they're gonna release this game. If not before September, they'll probably release this game near the World Cup this year, since it's the World Cup year and a free-to-play football game when the World Cup is on is gonna bang.
Ja osobiście jestem pozytywnie zaskoczony, jaka by ta gra nie była, no to moim zdaniem czym więcej gier piłkarskich, czym więcej, czym więcej konkurencji E A, tym po prostu dla nich lepiej, bo FIFA będzie musiała się stale rozwijać i będzie musiała być coraz lepsza, żeby przytrzymywać u siebie graczy.
But I personally believe the best way to release this game is just before September, like August, July, somewhere around there. That is the best way to release this game. Since we've already learned from eFootball how to not release a game in November when it does not matter to people, since people have already bought FIFA, releasing this game in August is completely necessary for a bang in the market.
Tak więc nic, tylko czekać na to. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów o U F L czy też innych tego typu grach, zostawiajcie łapki w górę, a na dzisiaj to już tyle. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.